Witam serdecznie wszystkich. Szybki up-, update na temat mojego systemu. Jak we wcześniejszych filmikach, bateryjki Alcad, ogniwa firmy Alcad, wszystkie z odzysku, że tak powiem, używane przez wiele, wiele lat. E, tutaj mamy falownik Growatt, jest w trakcie testu właśnie. Kurczę, mamy odbicie na ekranie. Ładnie wszystko działa od paru dni. A tutaj mamy trzysta woltów z paneli, pięćdziesiąt dwa wolty na baterii. Wczoraj ładowałem samochód, więc troszkę pociągnąłem z tych akumulatorów. No, dom ciągnie jakieś tam drobne dwieście woltoamper w tym momencie, więc jest to niewiele. No, do baterii pompowane jest około osiem amper w tym momencie, ale bywało tak, że jak słoneczko przyświeciło, pełne czterdzieści amper szło na baterię. No, wszystko działa pięknie, ładnie, sprawnie. Większych problemów jakoś nie odnotowałem. Jedyny problem, który zaobserwowałem, to jest migotanie L E D ów. Okazjonalnie, czasami się to zdarza przez paręnaście sekund, po czym znika cały ten efekt. Tu mam izolator na baterię, który będzie przeniesiony na zewnątrz. Będzie jeszcze jeden izolator do, do paneli fotowoltaicznych. Oczywiście też będzie na zewnątrz, bo przepisy mówią tak, że musi być łatwo dostępne, żeby można było w każdym momencie wyłączyć, żeby nikt nie musiał zaglądać w razie pożaru do środka i tym podobne. Tutaj mamy obciążenie naszego falownika, tu jest zasilanie, które jeszcze nie jest podłączone do skrzynki. No i oczywiście gniazdo na zewnątrz sobie wyciągnąłem z falownika. Tu mam drugie z sieci, ale to w niczym nie przeszkadza. Przyda się drugie gniazdo, choćby do ładowania samochodu.
Tak to wygląda na zewnątrz. Mogę szybciutko pokazać skrzynkę w domu. Dobrze, a tutaj mamy brytyjską myśl techniczną. Włączę światło. Licznik oczywiście, główny izolator, puszki pod, podłączeniowe. To jest skrzynka, do której do tej pory wszystko było podłączone. Część tych obwodów przeniesionych jest do nowej skrzyneczki. Oto takiej Schneidera. Żadna reklama. Po prostu dzielę się informacjami, co zamontowałem. Przepięciówka, bezpiecznik na przepięciówkę, nie wiem po co, ale tak to elektryk zamontował. Izolator oczywiście, różnicówka, no i bezpieczniki jak leci na, na pozostałe obwody. No i chyba tyle. Będzie jeszcze jedna skrzyneczka tutaj do zasilania falownika.